Pożegnania nadszedł czas. Uczniowie oddziałów zerówkowych przy Szkole Podstawowej imienia Jana Brzechwy w Żarowie pożegnali się ze szkolną placówką i swoimi wychowawcami. Nie zabrakło wierszyków, piosenek.
Mój kolego z zerówki, miło było cię znać, tak, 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 ale żegnać się czas, tak, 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 szkoła woła. W zerówce było super, na sto dwadzieścia dwa. Powtórzyć chciałbym tamte dni jeszcze jeden raz. W zerówce było super, na sto dwadzieścia dwa. Powtórzyć chciałbym tamte dni jeszcze jeden raz. Koleżanko z warkoczem, to już ostatni dzień. Tak, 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 może spotkamy się. Tak, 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 może nie. Koleżanko z warkoczem, smutno trochę mi jest. Tak, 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 że nie zobaczę cię. Tak, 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 jak co dzień.
Podziękowania odebrały także dyrektor szkoły Urszula Rurasz i wicedyrektor Wioletta Piotrowska.
Kart w kalendarzu było niemało, codziennie jedną wyrywał czas. I co się stało? I przeleciało. A ja pamiętam was, jak w ubiegłym roku przyszliście. Pierwszego września pierwszy raz przekraczaliście progi swojej zerówki na ulicy Ogrodowej. Wielu z was po twarzach było widać ogromną ciekawość, która wam towarzyszyła. Niektórym smutek, bo trzeba było rozstać się z rodzicami. Byli tacy, którzy jeszcze kurczowo się tej ręki mamy czy taty albo babci trzymali. A tu dzisiaj widać efekty waszej pracy. No ja jestem szczerze wzruszona. Ja w ogóle uważam, że wy nie powinniście iść do pierwszej klasy, czy do tej najwyższego oddziału przedszkolnego, bo sześciolatki jeszcze zostają, tylko powinniście iść co najmniej do drugiej, trzeciej klasy. Przecież wy już tyle umiecie, że co wy w tej pierwszej klasie będziecie robili?
Rozśpiewanych przedszkolaków oklaskiwali zgromadzeni w sali widowiskowo-sportowej rodzice, dziadkowie i zaproszeni goście.
To ostatni nasz dzień w przedszkolu, to ostatni raz, gdy Jesteśmy tu razem, pożegnania nadszedł czas. Żegnaj stare przedszkole, wokół kręci nam się łza, gdy widzimy nasze panie, które tak kochają nas. Już czas, już czas, odchodzimy, bo już szkoła wzywa nas. Tak nam smutno się rozstawać, chcielibyśmy cofnąć czas, lecz musimy pożegnać was. Już czas, już czas, odchodzimy, bo już szkoła wzywa nas. Tak nam smutno się rozstawać, chcielibyśmy cofnąć czas, lecz musimy pożegnać was.
Słodką niespodziankę dla wszystkich dzieci przygotował również Grzegorz Osiecki, zastępca burmistrza.
Gratuluję przygotowania do przyszłej szkoły. Przed Wami teraz będą wakacje, a więc dni radości, miejmy nadzieję słońca, które wspólnie będziecie spędzać z najbliższymi, z rodzicami. Życzę Wam, żeby były udane.
We wrześniu do oddziałów zerówkowych przy żarowskiej podstawówce uczęszczać będzie ponad setka dzieci.